No i dobra, to jest część druga. Ja nie czuję rąk. Zaraz babci pomożemy. I siostra, pomóż. Idę z patelnią uratować babcię. Zaraz babci pomogę. Czy babcia czuje, jak będę to bił patelnią? Tfu. To jeszcze raz. Nie, nie, nie. Przecież czuję, jak tymi patelnią za 5 zł z Biedronki kupiłem. Kupiłam na imieniny. Spóźniłam się co najmniej rok. I tak jest zawsze i zawsze i zawsze. Dobra, to weźmy następny. Coś robimy. 5 minut później. Dobra, to już mamy tutaj, jesteśmy w kuchni i teraz zaraz. Babcia, chodź tu. Czekaj, odejdź stąd, ja zaraz muszę coś robić. Dobra, to powiem, jak to zrobić przepis. Macie telefon. Czy macie telefon tym na ręce? W ręce sobie. Później dzwonicie pod KFC. I gadamy. Dzień dobry, tutaj restauracja KFC. Jakie zamówienie mam zrobić? Poproszę o pizzę. Niestety, ale przepraszamy, nie mamy pizzy. Pizzy. Ale przepraszam, ja chcę pizzę. Natychmiast. Przepraszam, ale to nie jest ten numer. Proszę gdzieś indziej zadzwonić. Ty, ty. Dzwonimy jeszcze raz. Ty, ty. Słucham. Ja chcę pizzę. No ja nie chcę. Ja mówię pani, nie ma tu. Ty. Dobra, to nie ma sensu, dzwonię po pizzę. Oceniam KFC 0 na 9. A dokładnie 10 na 10. Dobra, dzwonię do pizzerii. Ty, ty. Dzień dobry, proszę o ten burgera. Przepraszam, ale to jest pizzeria nasza. Ja chcę burgera. Daj ten telefon. Czekaj. Dawaj telefon. Czekaj, ty dziadzie. Puh. Dobra, to ja chcę pizzerię. Ja ci pizzę. Jaką? Pepperoni. No dobre, to 50 zł. Może być 50 groszy. 50, 30, 50, 30, 100. To może być. Grosz. Uff. No to by 50 zł i pani. Do widzenia. Ale jak chcę. Kamoń. Dobra, i rzucamy ten telefon. Dobra, i czekamy. Co za dziady im jeszcze nie przyszli.
Ty. Ja chcę pizzę! Przepraszam, ale zapomniałem powiedzieć, że 30 minut trzeba poczekać. Ile? Zaraz, zaraz powie pani parę słów moich mocnych. No i co za dziad rozłączył się. Dobra, czekamy 50 minut. Pizza.
Dziękuję.
Nie ma za co. Dobrze, teraz 50 zł.
Ile?
Powiedziałem 50 zł. Tak mówiliśmy się, umówiliśmy się.
Z taką pizzę to ja tyle mogę dać. Uuu. I widzicie? I tak się kupuje darmową pizzę.
No i jak?
Dobrze było. Nawet udało mi się darmową pizzę kupić.
Chyba nie uderzyłaś nikogo, co nie tą swoją pałką i że chciał 50 zł.
Nie, nie, on nie leży, po prostu poszedł.
A to dobrze. Sam sprawdzę.
Nie, nie musisz. Dobra.
Dobra, i to chyba tyle na tym odcinku. Jeśli się film spodobał, to dajcie łapki w górę i subika, a jeśli dacie suba i lajka, to będę
szczęśliwa, szczęśliwa. Uuu. Dajcie łapkę w górę, subika, no i trzymajcie się. Pa, na drugim odcinku będzie to samo. Jej!